System ścian przesuwnych OPTIMAL 50 Glass składa się z modułów zawieszonych w sufitowym torze jezdnym przy użyciu wózków łożyskowych. Moduł jest rozpierany przy pomocy korby. Wózki łożyskowe poruszają się w torze jezdnym wykonanym z aluminium. Moduły łączą się ze sobą za pomocą aluminiowych profili piórowpust wyposażonych w uszczelkę magnetyczną. Mechanizm rozpierający napędzany korbą wysuwa z modułu poziome listwy rozpierające, przypodłogową i przysufitową. Ściana systemu OPTIMAL 50 ma 5 cm grubości. Moduły mają szerokość od 90 do 120 cm. Ich wysokość odpowiada wysokości pomieszczenia. Wystarczy pół obrotu korby. Każda ze ścian jest zakończona modułem teleskopowym. Rozparcie modułu teleskopowego przy pomocy korby powoduje wysunięcie dodatkowej pionowej listwy teleskopowej uszczelniającej wszystkie moduły pomiędzy sobą. W systemie OPTIMAL 50 istnieje możliwość zastosowania drzwi jednoskrzydłowych z progiem opadającym. Drzwi mogą być umieszczone na dowolnym odcinku ściany. Składanie ściany należy rozpocząć od odparcia modułu teleskopowego za pomocą korby. Moduły są składowane w parkingu. Rodzaj układu parkowania jest dobierany indywidualnie, zależnie od warunków pomieszczenia. Parking może również znajdować się w specjalnie zaprojektowanej do tego celu wnęce.
System Optimal 50 może być również wykończony panelami nieprzeziernymi, takimi jak płyta laminowana, fornirowana, pleksi oraz arkusze metaliczne, tablice suchościeralne. Rama aluminiowa jest anodowana lub lakierowana na dowolny kolor z palety RAL. Zainstalowaliśmy już ponad 3000 ścian. Jesteśmy do dyspozycji w całej Polsce. Wykonujemy darmowe projekty ścian od ręki. Zapraszamy na naszą stronę internetową optimalpoland.pl. Optimal, lider rynku ścian przesuwnych. W ofercie firmy Optimal znajdują się również akustyczne ściany przesuwne Optimal 110 Acoustic oraz automatyczne ściany przesuwne Optimal 110 Automatic.